Siema. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam podstawowe trzy permutacje na krawędzie. Są to najbardziej podstawowe permutacje, które występują. Bardzo często występują i są naprawdę łatwe, także myślę, że ja nawet robiąc nie najlepsze poradniki, no umówmy się, moje poradniki nie są jakieś wybitne do kostek, ale jestem w stanie Was ich nauczyć. Także zapraszam. Dobra, już ustawiłem kostki w tych permutacjach i zaczniemy od permutacji U. Permutacja U, czyli trzy krawędzie zamienione ze sobą. Jak widzimy, tutaj jest niebieska krawędź, a ona powinna być tutaj. To jest pomarańczowa, która powinna być tutaj i to jest czerwona, która powinna być naprzeciwko tej. I na to są dwa algorytmy, natomiast ja wam pokażę jeden, ponieważ drugiego, gdzie wykorzystujemy ściany zewnętrzne, nie znam niestety, nigdy się go nie nauczyłem. Także lecimy tylko i wyłącznie z wykorzystaniem środkowego. Poza tym ten algorytm jest bardzo prosty. Środkową ścianę przesuwamy o 2. Skręcamy tą ścianą, gdzie mamy krawędź jakby naprzeciwko, którą musimy wsadzić. Teraz wsadzamy ją tak. Obracamy górną krawędź, górną ściankę. Wracamy. No. I mamy całą permutację U. No. Przyspieszenie wygląda to tak. Sposób z tymi zewnętrznymi ściankami wiem, że jest bardziej przydatny na one handa, jak się wam się trafi, aczkolwiek ja go nie znam, musicie popatrzeć na internetach. No i w sumie to jeszcze raz wam pokażę. No, teraz mamy tutaj zieloną, tutaj niebieską, tutaj pomarańczową krawędź. I okej. Środkowa o 2. W lewo, prawo skręcamy to, żeby tu był ten naprzeciwko. Cofamy. Obracamy górną ściankę. Wracamy. Cofamy. I mamy całą górną kostkę ułożoną z tej permutacji. Teraz pokażę Wam permutację H. Permutacja H, znam tutaj dwa algorytmy, też zewnętrzne ściany oraz środkowe. Charakteryzuje się ona tym, że po prostu te krawędzie są po prostu naprzeciw siebie, czyli tutaj mamy niebieską krawędź na zielonej ściance, a tutaj na odwrót. Tak samo tutaj. I najpierw sposób ze środkowymi ściankami. Środkowa warstwa, obrót, środkowa warstwa, dwa obroty, środkowa warstwa i obrót. Tak jest prostszy sposób.
Jeszcze raz go pokażę. Dwa razy środkowa ściana, środkowa warstwa, później w prawo, no dwa razy środkowa ściana, dwa razy środkowa ściana, w prawo i tak. A teraz wam pokażę sposób z zewnętrznymi krawędziami. Wygląda to mniej więcej tak, że czekajcie. Muszę sobie przypomnieć. Dobra, musiałem sobie przypomnieć szybko, czyli tak, tak. Obracamy drugą górną krawędź. Najpierw obracamy to tak, obracamy górną. Teraz tak, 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 tak i tak. Jeszcze raz tak. Teraz obracamy górną. Tu, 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 tu i tu. Czyli mniej więcej tak to wygląda, jeżeli chodzi o wewnętrzną, a jeżeli chodzi o zewnętrzną ścianę, to wygląda to tak. No. I na sam koniec została nam permutacja Z. Permutacja Z jest o tyle ciekawa, że tutaj dwa krawędzie są po przeciwnej stronie, czyli tutaj mamy ściankę pomarańczową, a tutaj niebieską, ale mamy krawędzie z dwóch różnych stron. Pomarańczowy i niebieski. No i żeby zrobić tą permutację, trzymamy kostkę z dwoma przeciwnymi ścianami, dwoma różnymi ścianami i robimy taką mniej więcej podobny algorytm do permutacji H, ale zaraz wam pokażę. Środkowa ściana, w prawo, środkowa ściana, w prawo, znowu środkowa ściana. Teraz obracamy, teraz tu, tak, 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 tak i tak. Chyba nie ma drugiego algorytmu na tą permutację, wydaje mi się. Sorry. I teraz pokażę, jak to wygląda mniej więcej w przyspieszeniu. I jeszcze raz trzymamy w tę stronę. Dwa razy do środkowa, w prawo, dwa razy środkowa, w prawo, dwa razy środkowa, w prawo. Teraz o, tak, cofamy w ten sposób. Tak, tak i tak. To jeszcze dla przykładu pokażę Wam wszystkie dzisiejsze permutacje, czyli permutacja U. Tak, mamy tu krawędź, co jest naprzeciwko, czyli tak, tak, tak i tak. Permutacja H. Tak wygląda z wewnątrz.
A tak wygląda zewnętrzną ścianą. Ten algorytm. I permutacja Z. Myślę, że są to na tyle łatwe algorytmy do zapamiętania, że dacie radę z tym, co wam dzisiaj pokazałem. I to byłoby chyba na tyle w tym filmiku. Także co, żegnam się z wami i do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!